Cześć, Michał Koper, witam Was serdecznie i zapraszam na szybciutką wrzutkę pierwszą dotyczącą tej trwającej jeszcze w Rijadzie gali, gdzie w pojedynku wieczoru będzie bił się Saul Canelo Alvarez o cztery mistrzowskie pasy kategorii super średniej z Williamem Scullem. Natomiast za nami najważniejszy, wiem, dla wielu z Was pojedynek i dla mnie też najciekawszy na tej gali, czyli starcie w kategorii ciężkiej pomiędzy Martinem Bakole i Efe Ajagbą. No i drodzy Państwo, mamy kontrowersję, bo po dziesięciu rundach tej walki w kategorii ciężkiej ogłoszono remis większościowy. Dwóch sędziów dało dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt pięć i jeden punktował dla Efe Ajagby w stosunku dziewięćdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu czterech. I od razu powiem Wam, że dla mnie to była walka, którą gładziuchno wygrał Efe Ajagba. W pełni kontrolował wydarzenia od pierwszego do ostatniego gongu. Wyprzedzał o dwie prędkości e, świetne Martina Bakole, który był ociężały, ciężki jak wóz z węglem. No i słuchajcie, e, przed walką, bo wiadomo, że atutem, atrybutem Martina Bakole jest walka w półdystansie, że on powinien być zawodnikiem, który wywiera presję, idzie, dąży do półdystansu, po prostu tam w półdystansie na linach, czy gdzieś z bliska obija Efe Ajagbę. Natomiast atutem Efe Ajagby był dystans. No i to Efe Ajagba przeforsował swoją, swój sposób na walkę w tym pojedynku, w pełni kontrolował wydarzenia. Cały czas boksował na dystans, do tego boksował na dużym ryzyku, bo wchodził w takie wymiany, natomiast no, one były dla niego o tyle bezpieczne, że był dużo szybszy od Martina Bakole. No, był pewien taki nawet komiczny moment w rundzie numer osiem, swoją drogą całkiem niezły ostatecznie dla Martina Bakole, kiedy Bakole skarżył się, że Ajagba nie boksuje, a to właśnie Bakole był gościem, który kompletnie nic w ringu przez tych dziesięć rund nie robił. Miał e, dwa czy trzy takie zrywy, ja mu dałem chyba rundę e, bodaj e, czwartą, chyba tam w ósmej jeszcze coś powalczył, no i gdzieś tam w końcówce, nie wiem, dla mnie Bakole w tej całej walce wygrał trzy, no cztery to maks rundy można by ewentualnie mu dać. Remis jest grubym nieporozumieniem, natomiast no, ja bym to nazwał generalnie przekrętem i też nie podobał mi się sposób komentowania tej walki po jej zakończeniu, bo tutaj, no gdy tylko usłyszałem pierwsze komentarze już po gongu, to zacząłem wyczuwać, że tutaj będzie jakiś przekręt, że coś będzie tak, że Efe Ajagbę skrzywdzą. Bo słuchajcie, o ile w trakcie pojedynku wszyscy komentarze byli zgodni, że Efe Ajagba kontroluje walkę. Pięknie boksował jabem, schodził z linii ciosu, fajnie kontrolował prawą ręką Martina Bakole, nawet bodaj w drugiej rundzie chyba, czy w trzeciej rundzie Martinem Bakole zachwiał. No pełna kontrola. Były momenty, kiedy Efe Ajagba zostawał na linach, wtedy Martin Bakole go tam próbował obijać, nawet wydawało się, że robi to bezkarnie, natomiast ja miałem wrażenie personalnie, że Ajagba nawet będąc na linach, nawet zbierając te ciosy Martina Bakole, no robi to niejako z premedytacją, bo Z, jak obejrzycie sobie walkę jeszcze raz, to zobaczycie, że on fajnie z tych lin ostatecznie wychodził jakąś tam konterką i boksował sobie dalej. Miał chyba, e, tak patrzę teraz w zapiski, e, czwartą rundę. Ta czwarta była taka najbardziej gorąca e, dla Ajagby, gdzie wydawało się, że był w tarapatach, natomiast potem wszystko było gładko. I słuchajcie, przez cały e, przebieg pojedynku komentarz był przychylny dla Ajagby. Co po każdej rundzie słyszeliśmy kolejna runda dla Ajagby, bo tak było w ringu. E, Ajagba zgarniał kolejne rundy. Natomiast po ostatnim gongu była chwila ciszy i nagle wszyscy komentatorzy zaczęli, zaczęli mówić, że nie, nie zdziwi ich remis. Być może będzie remis. Chris Mannix punktował cały czas dla Ajagby, nic z tym specjalnie nie dyskutował, a po ostatnim gongu nagle słyszymy głosy, że remis by nie był dziwnym rozwiązaniem, że remis jest do przyjęcia. No, ja byłem zdziwiony i już zacząłem wyczuwać, że tam jakiś przekręt się szykuje i faktycznie tak to ostatecznie ringowy anonser ogłosił, że mamy dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu pięciu dwa razy i dziewięćdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu czterech dla Efe Ajagby. Dla mnie krzywdzący remis dla Efe Ajagby. Martin Bakole już tam w ringu zaczął wykrzykiwać, że on powinien był walkę wygrać. Nie wiem w jaki sposób, bo w boksie tak się walk nie wygrywa, jak walczył Martin Bakole. Już zaczął krzyczeć, że chce rewanżu z Josephem Parkerem. Ja generalnie wydaje mi się, że no tam w Arabii Saudyjskiej mają jakiś dług wdzięczności wobec Martina Bakole, że uratował tę walkę z Josephem Parkerem, kiedy Dubois się wycofał i być może faktycznie zorganizują mu teraz rewanż z Josephem Parkerem. Wydaje mi się, że na rewanż to bardziej zasługuje Efe Ajagba, chociaż no, z przebiegu pojedynku to bardziej Bakole powinien się starać o rewanż, bo wypadł w tym pojedynku fatalnie, to też trzeba powiedzieć. No, naprawdę, tak chyba wspomniałem tutaj, jak wóz z węglem toczył się przez ten ring, był powolny. Zastanawialiśmy się, jak, jak jest z tą wagą, czy to brak etyki pracy, ta wysoka waga, no bo to było sto trzydzieści pięć kilo, tylko pięć kilo mniej niż przed tą walką, kiedy to niby był nieprzygotowany. Wstał od stołu i pojechał do Arabii Saudyjskiej, teraz niby pełen obóz treningowy, a gość waży sto trzydzieści pięć kilo, czyli dużo więcej niż w tych walkach, kiedy, kiedy no, prezentował szczyt formy, kiedy prezentował się dobrze. Wydaje mi się, że ta jednak waga troszkę odzwierciedla słabsze przygotowania, no i też to lenistwo, nie wiem, czy takie lenistwo e, dietetyczne, czy lenistwo sportowe Martina Bakole, bo był po prostu e, fatalny i jeśli miał zmyć swoją postawą tę plamę, którą dał w walce z Josephem Parkerem, to wszyscy przymykali, przymykali oko, no bo wiadomo, nie pełen obóz e, treningowy, w zasadzie żadnego obozu treningowego, to teraz e, zaklinał się, że no, miał dwa i pół miesiąca na przygotowania, że solidnie trenował, no i w ringu była kompletna klapa. No, to był powolny Martin Bakole, z którym ten Efe Ajagba, który wcale nie jest jakimś wybitnym bokserem, przecież przegrywał z Sanchezem, z Guido Vianello toczył równy pojedynek. W zasadzie Przesadzając troszkę, no zrobił tego Martina Bakole do zera. Naprawdę, ja Bakole dałem w tej, w tej walce, no tak naciągając trzy, no cztery, to już musiałbym bardzo się postarać rundy, żeby mu dać w tym e, pojedynku. Dostał w prezencie ten remis. Martin Bakole tutaj opowiada, że Usyka by znokautował, jakieś opowieści dziwnej treści snuje po tych sparingach. Wydaje mi się, że jak tak dalej pójdzie, no to on zostanie do końca życia tym niepokonanym królem walk sparingowych, bo słuchajcie, jeśli Efe Ajagba wyprzedzał go o dwa, trzy tempa i robił z nim co chciał praktycznie, poza momentami, kiedy wydawało się, że specjalnie sobie na tych linach zalega, bo czuł się tam bezpiecznie, no to niełatwo sobie, nie trudno sobie wyobrazić, co zrobiłby z tym Martinem Bakole Oleksandr Usyk. On, Oleksandr Usyk tego Bakole, który był w tej walce z Efe Ajagbą, po prostu zabrałby do szkoły, do przedszkola, on by go ośmieszył, zrobiłby go do zera, zrobiłby sobie przybory z takim Martinem Bakole. Także podsumowując, fatalna walka w wykonaniu Martina Bakole. Jeśli gość chce cokolwiek osiągnąć, to albo musi się wziąć do pracy, no albo nie wiem, co tam da się wyrzeźbić. No teraz z ringu krzyczał, że chce rewanżu z Josephem Parkerem. Coś wydaje mi się, że być może mu tam ten rewanż z Josephem Parkerem Turki Alalshikh załatwi, bo no wiadomo, tak jak powiedziałem, jakiś tam dług wdzięczności pewnie wobec niego mają. Być może teraz w ramach wdzięczności spłaty tego długu za tę uratowaną galę wtedy, wtedy z, z, na tę walkę z Josephem Parkerem, no przecież pamiętacie, jaka tam była historia. Tam niby walką wieczoru była walka Bivol Beterbiev numer dwa, natomiast cała Wielka Brytania, całe pay-per-view oparte było jednak na tej walce Josepha Parkera z Danielem Dubois. Kiedy Dubois się podobno rozchorował, no to cała walka, cała ta struktura pay-per-view i atrakcyjność gali dla brytyjskich kibiców, którzy tutaj byli źródłem dochodów, padła i Martin Bakole tą swoją wyprawą taką półtoradniową na ostatnią chwilę w trybie last minute na tę walkę z Josephem Parkerem to wszystko uratował, więc no, tak mi się wydaje, że wydaje mi się, że ma jakiś dług wdzięczności, być może zamiast rewanżu z Efe Ajagbą, Ajagba chciałby tego rewanżu w Stanach Zjednoczonych, tak mówił, no to jednak zobaczymy rewanż z Josephem Parkerem. Cholera wie, chociaż z drugiej strony Joseph Parker w tym momencie kompletnie e, no nie ma interesu w tym, żeby walczyć, walczyć z Efe Ajagbą, no bo wiadomo, on jest wyznaczony do, e, jako oficjalny challenger zamiast federacji W B O dla zwycięzcy walki Usyk kontra Dubois, no i też no, cholery mu ta walka z, z, z Martinem Bakolem. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie, także podsumowując to wszystko, fatalna postawa Martina Bakole, który był w tej walce bardziej Martinem Bejkolem niż tym Bakole, który jeszcze niedawno był postrachem światowych ringów. To dla mnie druga kompletnie słaba walka w jego wykonaniu. Zresztą słuchajcie, być może jest przeceniany trochę ten Martin Bakole, być może za bardzo ten jego mit był rozdmuchany, może on jest przehypowany, przecież ta walka z, z Michaelem Hunterem pokazała, że gdy trafia na zawodnika szybszego, sprawniejszego, no to już się zaczynają tam ciężary, oczywiście tam można opowiadać o kontuzji i tak dalej, i tak dalej, natomiast widać było, że prezentował się słabo. Joseph Parker też się zawodnikiem, oprócz tego, że jest silnym, jest zawodnikiem dosyć szybkim, tam poszło szybko, no i Efe Ajagba dla mnie też po prostu ośmieszał w ringu Martina Bakole, który był, tak jak powiedziałem, w tej walce był bardziej Bejkolem niż Bakolem i to tyle, jeśli chodzi o tę wrzutkę. Dajcie znać, jak wy to widzieliście. Dla mnie to, była, to, to był ruch do jednej bramki, to trzy rundy dla Bakole i to wszystko. Później o kolejnych walkach będzie w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Buongiorno.